Komputer za 30 zł. Jak widać, mamy tutaj do czynienia z gotowcem od marki Medion. Jak widać tutaj z przodu już mamy tutaj dwa jacki, jedno USB 2.0 i jedno USB 3.0. Tutaj mamy nagrywarkę, tu posiadamy akurat, no nic tutaj nie ma. Natomiast tutaj trzeba chyba kliknąć. O dobra, tutaj się klika. I tu mamy czytniki kart SD. Natomiast jeśli chodzi o tył komputera, tutaj widać, że mamy kartę sieciową, panel audio, 2 USB 3.0, 4 USB 2.0 i oczywiście Ethernet, VGA, PS2 i HDMI. I tutaj klucz. Natomiast tak, moi drodzy, prezentuje się ten komputer w środku. Mamy tutaj płytę główną od MSI MS7748, czyli socket FM1. Jeśli chodzi o RAM, to domyślam się, że ten komputer jest wyposażony w 4 GB RAMu DDR3, ponieważ z czystej ciekawości wyciągnąłem sobie jedną i ta ma 2 GB, a zazwyczaj jest parzysta liczba RAMu. Natomiast jeżeli chodzi o dysk, też dysk wyciągnąłem z czystej ciekawości. Mamy tutaj dysk od Seagate'a 1 terabajtowy. To teraz, moi drodzy, przechodzimy do tej części materiału, w którym sprawdzamy funkcje życiowe tego oto ładnego komputera, bo nikt mi nie powie, że nie jest ładny. No to co, moi drodzy, odpalamy. Przycisk nie działa? Aha. No i tutaj już mamy pierwszą wadę tego komputera, gdyż przycisk w tej obudowie został uszkodzony, więc oczywiście klasycznie będziemy musieli na szybko uruchomić go śrubokrętem. Zlokalizowałem przycisk, który jest podłączony i wypadł dosłownie z tej obudowy, więc klikniemy i sprawdzimy, czy uruchomi. Uruchomił i zobaczymy, co dalej. Po włączeniu komputera normalnie pokazuje obraz Windowsa 7 Home Premium i jakiegoś użytkownika. Czyli ktoś pewnie znowu nie skasował danych. Natomiast tak się prezentuje komputer po uruchomieniu. Fajnie świeci, nie? Ze względu na to, że po ponownym uruchomieniu komputera niestety nie wczytywało mi systemu, to stwierdziłem, że sobie podepnę SSD-ka, bo taki miałem dysk najbliżej. I sobie przy okazji przetestuję RAM, który miałem zresztą w tym oto poprzednim zestawie. Procesor, jaki się znajduje w tym komputerze, to jest AMD A8 3820, czterordzeniowy i czterowątkowy. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu. Tymczasem życzę Wam miłego dnia. Cześć!